Witajcie! Nadszedł czas zmierzyć się z czymś naprawdę wyjątkowym. Zestawem LEGO, który budzi masę nostalgicznych wspomnień u wielu LEGO fanów, których dzieciństwo związane z klockami przypadało na okres świetności takich serii jak Space, Castle czy Pirates. Piraci na nowo znaleźli się na językach dzięki pracy jednego człowieka. Pracy, która dzięki inicjatywie LEGO Ideas po wielu przeróbkach została oficjalnym zestawem i wydobyła piratów z nieznanych wód zapomnienia. Przed Wami jeden z największych i jednocześnie najbardziej wyczekiwanych zestawów tego roku. LEGO Ideas 21322 Pirates of the Barracuda Bay, czyli Piraci z Zatoki Barrakud. Nieobeznanych z tematem informuję, że LEGO Ideas, dawniej LEGO Cuusoo, to internetowa inicjatywa pozwalająca w drodze głosowania wyłonić wśród zaprezentowanych na stronie internetowej fanowskich konstrukcji kilku faworytów, którzy mają szansę po niezbędnych przeróbkach stać się oficjalnymi zestawami LEGO dostępnymi w sprzedaży. Wypuszczone 1 kwietnia tego roku Barracuda Bay jest 30. zestawem LEGO Ideas i drugim największym, ustępującym rozmiarowo jedynie 21318 Treehouse, domek na drzewie. Zazwyczaj nie prezentuję w swoich recenzjach pudełek czy instrukcji, chyba że mowa o czymś oldschoolowym. Nie jestem też zbieraczem pudełek po zestawach i prędzej czy później każde z nich trafia u nas do kosza, ale w tym wypadku zrobię wyjątek. Mimo że pudło nie jest w idealnym stanie, zestaw kupiłem używany i w transporcie się nieco przygniotło, ale wciąż warto zwrócić na nie uwagę. Jest ogromne, zdobi je piękna ilustracja przedstawiająca tytułową zatokę z pirackim przyczółkiem. Zwraca uwagę przecinający prawy górny róg żółty pasek. Oczywiście nawiązanie do pierwszych pirackich i nie tylko setów posiadających taki pasek z napisem Legoland. Także bardzo fajne nawiązanie. Z tyłu mamy jeszcze parę zdjęć poglądowych prezentujących niektóre detale i dających wyobrażenie o gabarytach modelu. Teraz instrukcja. Matko i córko, toż to kniga inkunabu, jakiś średniowieczny, a nie instrukcja LEGO. Gruba na prawie 1,5 cm, ciężka jak worek zimioków, zawiera nie tylko prawie 530 kroków budowy, ale też liczne ciekawostki związane z modelem, jak wszystkie instrukcje Ideas. Niestety do przeczytania jedynie po angielsku, ale śmiem twierdzić, że główni odbiorcy mają opanowane chociaż podstawy mowy Albionu. I tak na pierwszych stronach mamy mały zarys fabularny, opowieść o tym, jak znany fanom legowych korsarzy kapitan Redbeard przepadł raz na morzu bez wieści razem ze swoim legendarnym okrętem Black Seas Barracuda. Jedni powiadają, że legendarnego pirata zgubił sztorm, inni, że dostał się w niewolę. Wreszcie coraz częściej słychać głosy o tajemniczej wyspie wzniesionej na wraku okrętu o biało-czerwonych żaglach. Historię ilustruje dodatkowo komiks, który jak żywo kojarzy mi się z podobnie rysowanymi historyjkami ze starych katalogów. Na kolejnych stronach przybliża się nam oryginalny model, na którym bazuje zestaw oraz osobę jego autora, Pablo Sancheza, Afola z Madrytu, który ukochał sobie piracką serię, a miłością do klocków zaraził go jego tata, nazywający go wówczas małym piratem. Urocze. Swoim modelem Pablo chciał uchwycić ducha pirackiej serii, oczywiście w zmodernizowanym stylu. Modelem którym według słów autora chciałby on wpłynąć na kolejne pokolenie właśnie takich małych piratów. Jak widać, model przeszedł mnóstwo zmian, oryginał jest przede wszystkim brązowy z domieszkami zieleni i jak najbardziej jest przepiękny, jednak droga, jaką obrali oficjalni projektanci podczas jego przerabiania, według mnie dużo mu nie ustępuje. O ich pracy również można poczytać. Milan Match i Austin William Carlson musieli oczywiście zrezygnować z wielu użytych w oryginale nieprodukowanych już części, jak choćby wyginalne pnie palm. W toku prac wpadnięto w końcu na pomysł, żeby wrakiem, wokół którego piraci zbudowali swoją bazę, była legendarna Barracuda. Na zdjęciach możemy obejrzeć prototypy i kolejne etapy prac. Widać, że ostateczny kształt modelu, mimo że znacznie różni się od oryginału, zachował wiele kluczowych elementów jego bryły, więc uznanie dla moca Pablo Sancheza jest wyczuwalne. Dalej możemy sobie poczytać o załodze Barracudy. Każdy pirat i piratka zostali pokrótce opisani. Nieco więcej tekstu poświęcono Rudobrodemu, robiąc z niego wręcz jakąś ideę piractwa w pigułce. Pada zdanie na przykład, że długi John Silver zainspirował się jego drewnianą nogą, kapitan Hack jego, no cóż, hakiem, a Edward Teach, czyli Czarnobrody, jego bujnym zarostem. Podoba mi się to humorystyczne ujęcie tematu. No i wreszcie można przejść do budowy. 15 worków z klockami, 2498 elementów. Składałem tego potwora cały dzień do późnego wieczora, z przerwą na pójście do pracy. Zadanie czasochłonne, bo jak wspomniałem, zestaw kupiłem używany, bez ponumerowanych woreczków ułatwiających orientację. Ale w końcu model stanął, gotowy i cóż to powiedzieć, jestem pod wielkim wrażeniem. Całość jest po prostu monumentalna, szeroka na ponad 60 cm. To jak do tej pory największy zestaw, jaki składałem. Po skończonym procesie po prostu usiadłem i chłonąłem chwilę jego majestat. Bardzo ciężko jest go ująć całego na jednym ujęciu. Od groma szczegółów, detali, zmyślnych rozwiązań. Prezentacja zwyczajnie musi być wieloetapowa. Na szczęście pomaga fakt, że Barracuda Bay to zasadniczo dwa osobne modele osadzone na wieloczęściowych podstawkach imitujących wodę. Oba komponenty nie spina razem nic i wbrew pozorom to jest dobre rozwiązanie. Wyspę jest znacznie łatwiej dzięki temu przenieść w razie czego. Podejrzewam, że spięcie tego w całość generowałoby ryzyko rozwalenia się przy byle poruszeniu. Zaczniemy sobie zatem od sekcji, którą tworzy śródokręcie osadzone na kilku drewnianych balach, służące piratom za tawernę. Niebieskie płytki tworzące wodę spinają piaszczyste półokrągłe łachy. Rzeczywiście wygląda to jak lizany wodą fragment lądu. Z boku już na starcie mamy świetny detal, posąg dzikiego plemienia wyspiarzy, wzorowany oczywiście na tych z oldschoolowych zestawów. Jak widać, nadszarpnął go ząb czasu i zapadł się trochę pod kątem w piasku, co oddano zmyślną konstrukcją. Z fauny widać tutaj pomarańczowego kraba, a florę stanowią palmy. Nie są to naturalnie te staroszkolne wielosegmentowe, tylko zbudowane z tych wielolistnych roślin, technikowych łączników i długich walcowatych łuków. Tworzy to naprawdę ładne palemki. Te stare to była co prawda klasa sama w sobie, ale konstrukcji tych tutaj nie mam zasadniczo nic do zarzucenia. Mają nawet kokosy wyobrażone przez karmelowej barwy minifigowe główki. Za posągiem znajduje się pomost, w wodzie nieopodal skał tupta sobie kolejny krab, tym razem czerwony. Warto zwrócić uwagę na umieszczone pod kątem elementy pomostu potęgujące wrażenie podniszczenia całości. No w końcu jest to baza wzniesiona wokół wraku, miejscami trochę niedbale.
Nieopodal drzwi do tawerny znajduje się armata, jedna z trzech zawartych w zestawie, a za posągiem znalazło się jeszcze trochę miejsca na beczkę z wyposażeniem, narzędziami, młotek, siekierka, w drugiej zaś butelka, nie czuję, gdy rymuję. Pomost rozświetla w nocy latarnia. W tym zestawie jest małe zatrzęsienie tego młodego jeszcze elementu, aż 9 sztuk. Pomost kończy się podniesionym punktem obserwacyjnym, na którego szczyt prowadzą schody, a na górze kolejna latarnia i mini ambona porosła bujnym kwieciem. Przycupnęła też tam sobie żółto-niebieska papuga. Znajdzie się tutaj jeszcze parę detali, ale żeby się im wygodniej przyjrzeć, lepiej jest usunąć element statku montowany na technik pinach. Odłącza się gładko, choć warto przytrzymać przy tym całość. Bez nadbudówki widać lepiej trochę mini fauny. Pod palmą przycupnęła sobie żabka, a w wodzie mamy symboliczne ukwiały reprezentowane przez kwiatki, dobrze się sprawdzające w tej roli. Trafiły się też tutaj rekolory niesławnego elementu psiej kupy z minifigurek kolekcjonerskich. Tutaj białe, robiące zapewne za małe muszelki jakichś morskich ślimaków. Też jak najbardziej element pasujący, odżegnujący się tym samym od swojego obrzydliwego originu. Oczywiście jak przystało na porządny zestaw piracki, także tutaj nie poskąpiono skrzyni ze skarbem. Znajduje się ona w skrytce pod pomostem i zawiera 3 sztaby złota w ładnym kolorze metallic gold. Jakkolwiek lubię tradycyjne chromowane monety, to takie sztaby też wyglądają efektownie. Co się zaś tyczy śródokręcia, zostało ono przerobione na swoistą tawernę i miejsce wypoczynkowe w jednym. Z kraja na pokładzie znajduje się drewniany panel o nieregularnej fakturze pokrytej roślinnością. Widać, że natura pomału przyjmuje wrak. Konstrukcję tę łatwo można wyczepić, trzyma się ona jedynie na dwóch studach. Od frontu mamy taką ala drewnianą konstrukcję z drzwiami, można je oczywiście otworzyć, choć dużo przez nie nie zobaczymy, ale o wnętrzu za moment. Warto zwrócić uwagę na szyld karczmy. Chwilę się zastanawiałem, czemu akurat jest to tawerna Jose, skoro żaden z piratów się tak nie nazywa. Odpowiedź znalazłem w wywiadzie z projektantami. Postanowili oni bowiem upamiętnić ojca Pablo Sancheza, któremu twórca oryginalnego modelu zawdzięcza zainteresowanie LEGO. Nazywa się właśnie Jose i tak oto został wspomniany jako fikcyjny właściciel karczmy. Przesympatyczny, wręcz wzruszający trochę easter egg, któremu mogę jedynie z uśmiechem przyklasnąć. Poszycie kadłuba nawiązuje oczywiście do kolorów oryginalnej Barakudy, mamy więc białe furty i czerwone klapy furt na działa. Zwraca uwagę prosta drabinka i bardzo ładny obły kształt. A w furtach nie znajdziemy luf armat, tylko okiennice. W końcu nasi piraci nie wybierają się już na łupieszcze wyprawy, zatem zaadoptowali sobie otwory na okienka. Tył jest oczywiście otwarty i tu już można się przyjrzeć niektórym detalom wnętrza. Widać dwie prycze posłane pościelą w paski oraz nieduży stoliczek, na którym położono kapelusz z pióropuszem i zapaloną świecę. Na pokładzie również zgromadzono trochę wyposażenia, butelki po rumie, beczułki i skrzynki bazujące na formie prezentowego pudełka z urodzinowej serii minifigurek kolekcjonerskich. W pojemnikach przechowywane są zapasowe szable oraz kotwiczka abordażowa. Część zaniedbanego pokładu porasta wszędobylska roślinność. Z tyłu znajduje się z kolei większa przybudówka w postaci mini więzienia, do którego trafiają wrogowie pirackich braci. Bardzo podobna konstrukcja do licznych aresztów z oldschoolowych zestawów pirackich i nie tylko. Jak widać, o ostatnim delikwencie chyba im się zapomniało, bo z biedaka został sam szkielet. Chyba że to tylko atrapa z klasy biologicznej, no bo co, piraci też mogą się uczyć anatomii, kto im zabroni. Nieużywane żagle zostały zwinięte w rulony i związane linami. Maszt jest naprawdę wysoki, głównie przez niego konstrukcję ciężko jest ująć w kadrze. Z tyłu na długiej lince zakończonej studem zwisa sobie pojedyncza beczka.
Zwieńczeniem masztu jest naturalnie piracka bandera. Podoba mi się nowy nadruk z Jolly Rogerem. Czacha jest taka mocno neutralna jak w oryginalnej serii, a nie jakoś złowroga wykrzywiona, niczym szkieletor z He-Mana. Pozwoliłem sobie trochę zdemontować pokład i maszt, żeby dało się lepiej rzucić okiem na to, co mamy pod pokładem. Widzieliśmy już prycze, za to teraz lepiej widać, że tuż przy wejściu piraci urządzili sobie barek. Jest kega z zamocowanym kranikiem, także można sobie nalewać, co tam dobrego w beczułce pływa. Są kolejne butelki i kielichy, a jak ktoś chce pić bardziej elegancko, może sobie siorbnąć z filiżaneczki. Tuż obok drzwi zawieszono obrazek ze statkiem, trochę sztuki nikomu jeszcze nie zaszkodziło, wiadomo, na mini blatach położono listy w kopertach, a przy jednej z prycz wiaderko, zapewne do zmywania pokładu. Także szczegółów jest sporo i a szkoda, że nie ma tu jakiegoś łatwiejszego sposobu na ich podglądanie. Niestety bez demontażu pokładu się nie obejdzie. Pora na drugą część bazy, którą tworzy sekcja dziobowa i rufa. Połówka znacznie masywniejsza od tej pierwszej. Na pomoście od frontu zgromadzono sporo zaopatrzenia, przede wszystkim jedzonko. W skrzyniach spoczywa m.in. ananas ze stosownie zadrukowanej minifigowej główki, pojedynczy banan, pieczywko, a w zamkniętych skrzyneczkach znajdziemy wisienki i pojedyncze ciasteczko, być może robiące ze suchara. Piraci bazują zatem mocno na diecie owocowej, szkorbut im nie straszny. Jednakże dieta powinna być zbilansowana, przydałoby się również jakieś mięsko, bez obrazy dla wegetarian. Na czarną godzinę piraci zachowali hodowanego przez siebie różowego świniaka. Kolejny element fauny, choć nie rdzennie tropikalnej. Bardzo mnie ta świnka cieszy, do tej pory miałem same w takim ciemnocielistym kolorze, teraz mam też taką blado-różową, więc fajnie. Warto zauważyć, że świnka stoi obok rozrzuconych ciemnych groszków, które zapewne symbolizują rzucone jej ziemniaczki czy inną paszę. To się nazywa dbałość o szczegóły. Po lewej mamy kolejny najmniejszy pomost, widać też pływające przy brzegu luźne deski, kolejna lampka, kolejna budowana palma, a w wodzie jeszcze jeden krab. Jest też nieduża skała, do której przymocowuje się sekcję dziobową w efektowny sposób pod kątem. Bardzo mi się ten widok podoba. I ponownie usuniemy sobie elementy statku, żeby rzucić trochę światła na pozostałe detale. Mamy tu zatem przybudówkę wyglądającą jak pozostałość po kadłubie innego statku. Fajnym szczegółem jest ukośnie zamontowane okienko potęgujące wrażenie leciwego, zniszczonego wraku. Na przybudówkę prowadzą schody, z boku w beczce kolejna garść akcesoriów, łopata, szczota do szorowania pokładu i widły. Z tyłu zaś widać kolejnego delikwenta, który podpadł piratom, ewidentnie szkielet żołnierza, na co wskazywałoby czako na gołej czaszce. Kolega widać nie mieścił się już w celi, więc bez pardonu wylądował w wodzie. A może po prostu tak sobie siedział z nudów, aż nie umarł i nie odpadła mu noga. Kolejny ciekawy pomysł. Zamiast po prostu postawić tutaj szkielet, zdecydowano się umieścić go w pozycji siedzącej, a jego oderwaną nogę umieścić trochę dalej. W każdym razie świetny mały detal. Z tyłu skitrano jeszcze parę rzeczy. Dodatkowe wiosła, drugiego banana w beczce, złoty kielich oraz kolejne wisienki w skrzynce. Co nie obrobili transport owoców, czy jak? Czas przyjrzeć się rufie statku. Mocowana jest ona, jak widzieliśmy, na szczycie konstrukcji. Uwagę przykuwa żółte wykończenie, tak samo jak w oryginalnej Barracudzie. W tej sekcji pod pokładem mieści się kuchnia. Mamy tu wykończone cegłówkami stanowisko z paleniskiem, na którym bulgocze sobie mały garczek i patelenka, obok na blacie słoiki z jakimiś przyprawami i jeszcze jedna filiżanka. Sporo chyba w tej załodze fanów herbaty. Obok na blacie leży sobie gotowa do usmażenia rybka, Także piracka brać ma gdzie przygotowywać sobie posiłki. Powyżej widać drzwi do kajuty kapitańskiej. Z boku latarnia. Dzięki konstrukcji opartej na zawiasach udało się oddać zgrabny i nieblokowaty kształt. Nad oknami widać rekreowane przy pomocy współczesnych elementów detale staroszkolnej barakudy. Widać, jak wielki wpływ na przyszłość LEGO miał tamten zestaw, skoro projektanci zdecydowali się przerobić anonimowy wrak z modelu Sancheza właśnie na legendarny pierwszy legowy żaglowiec. Z tyłu zainstalowano kolejne drewniane wzmocnienie pokryte liśćmi. Widać, że piraci łatali swoją łajbę czym tylko się dało, ale nieubłagana natura nie ustaje w przyjmowaniu wraku dla siebie. Z konstrukcji zwisa zawieszone na łańcuchach koło sterowe, jedno okno zabito dechami, a drugie obrasta pnączami. Na górze obok zdemontowanego steru postawiono kolejną armatę z kompletem pocisków. Ta część pokładu jest zainstalowana całkiem luzem, nie mocuje się jej ani na jednym studzie. Przy zwykłej zabawie nie powinna jednak odpaść sama, chyba że wywrócilibyśmy model do góry nogami. Po jej zdjęciu można lepiej się przyjrzeć bogatej w szczegóły kajucie Rudobrodego. Tutaj dopiero się popisano. Jest biurko, na którym rozłożono mapę skarbów, przyświeca świecznik z aż 4 świeczkami, na parapecie kompas, pióro zatknięte w kałamarz i filiżaneczka, gdyby kapitana naszła chęć na małą herbatkę. Nie zabrakło również prywatnych oszczędności kapitana w postaci skrzyni wypełnionej kosztownościami, w tym ledwie się w niej mieszczącym wielkim pucharem. Fotel to z kolei cała zmyślna mini konstrukcja. Sam chyba bym nie wpadł na to, żeby zrobić oparcia ze złotych świeczek. Kapitan jest też, jak widać, koneserem sztuki, albowiem postawił sobie w rogu kajuty rzeźbione popiersie, a w wypadku, gdy jest zmęczony wspominaniem swych dawnych przygód, może sobie spocząć na składanej pryczy. W porównaniu do bardzo pustej kajuty w oryginalnej Barakudzie jest to naprawdę spory krok naprzód. Wreszcie sekcja dziobowa rozparcelowanego okrętu. Na bukszprycie kolejny zwinięty nieużywany żagiel, bardzo ładny front, super wyglądają te detale z giętkich technikowych prętów. Nie wiem, czy mają to być jakieś liny, czy cokolwiek innego. Uwagę przykuwa zmodernizowany galion w postaci figury kobiety. W oryginale figurka ta miała twarz piratki, tutaj ma twarz bez nadruku i długie pofalowane włosy. Wygląda znacznie bardziej jak faktyczna rzeźba, mniej jak połowa żywego minifiga. Jedyne, czego mi brakuje, to żółtego kielicha w garści, takiego jaki miał oryginał. Z boku mamy przytroczoną kotwicę, którą da się odpiąć od burty i używając bardzo fajnie zbudowanego nawijaka, nie wiem, czy to ma jakąś fachową nazwę w żeglarskim żargonie, czy nie chodzi czasem o kabestan? Niech mnie ktoś poprawi w razie czego. W każdym razie możemy sobie tę kotwicę podnosić i opuszczać, choć oczywiście w obecnej kondycji barakudy nie jest to zbytnio przydatne. Drugi maszt posiada 3 reje z technikowych osiek, usztywnione jest wantami, wieńczy go bocianie gniazdo, na którym przycupnęła kolejna papuga, a także mniejsza flaga z nieodłączną czachą. Zaś pod spodem, pod pokładem kolejny szczegół urealniający wrak okrętu, mianowicie okrętowa toaleta w postaci drewnianej konstrukcji z dziurą, na szczęście bez zawartości. Ilość takich detali upchniętych w tym zestawie mnie zadziwia. Kiedy zdemontujemy elementy statku, to co zostaje z wyspy, łachy, pomosty i drewniane elementy konstrukcji nie wygląda jakoś bardzo imponująco. Gdzieś umyka wtedy ten rozmach, chociaż wciąż można obsadzić całość figurkami i dopakować najmniejszymi luźnymi komponentami, znaną powszechnie łódką z wiosłami oraz pływającym przy brzegu rekinem. Poza szkieletami, które przewinęły się po drodze w czasie omawiania modelu, zestaw zawiera 8 minifigurek piratów, zmodernizowaną załogę kapitana Redbearda, która teoretycznie jest remake'iem oryginalnej załogi z 89 choć w składzie pojawiły się również wcześniej niewidziane twarze. Jak wspomniałem, instrukcja opisuje wszystkie te postaci i każdej daje malutkie tło fabularne. Na początek najmłodszy członek załogi, Jack Dark Shark Dublons, opisany jako Bosman, choć ja zdecydowanie widzę w nim bardziej majtka czy chłopca okrętowego. Jak widać, ma on krótkie nóżki i gładziutką buźkę, wnoszę więc po tym, że jest to młodzik, dopiero przyuczający się do fachu pirata. Ubrany jest w klasyczny piracki niebiesko-biały pasiak, w ramach wyposażenia otrzymał lunetę i przewieszoną przez ramię torbę. W mojej opinii najmniej ciekawa figurka w zestawie. Myślę, że nikogo taki dzieciuch nie ciekawi zbytnio, zamiast niego wolałbym jakiegoś efektowniejszego dorosłego pirata. Jeszcze ta ksywka Dark Shark, <laughs> chyba sam ją sobie nadał, myśląc, że taki z niego kozak zaporowski. Nie mogło zabraknąć dorosłych piratów w wersji bandana i pasiak. Klasycznie, tutaj reprezentowani przez braci Broadside, Porta, niebieska bandana, czerwone paski oraz Starboarda, czerwona bandana, niebieskie paski. Nie da się ukryć, że są mocno inspirowani staroszkolnymi wąsaczami, których zwykłem nazywać Barnabami. Bracia Starboard mają jednak bandany nowszego typu oraz przestrzenne wąsiska w formie nakładki. Obaj dzierżą po kordelasie i muszkiecie. Fajne jest to, że nie zrobiono z nich całkowitych klonów, mają różne twarze, delikatnie inne nadruki, bo na przykład jeden ma tę koszulę bardziej poszarpaną, jeden spina portki pasem, drugi sznurem. Widać, że to bliźniacy, ale te drobne różnice sprawiają, że nie mamy wrażenia całkowitej powtórki z rozrywki. Delikatnie rozczarowującą figurką jest też dla mnie kwatermistrz Riggins, jeden z najwierniejszych członków załogi Redbearda. Jest on oczywiście zupdate'owaną wersją klasycznego pirata w niebieskim wdzianku, też istniejącego od samych początków serii i to jest spoko. Szkoda tylko, że wykorzystany tutaj tors jest bardzo pospolity. Pojawił się w 16 minifigurkach i 13 zestawach. Można już było pokusić się moim zdaniem o coś świeższego. Za to buźka jest fajna, z zarostem i bokobrodami. W instrukcji stoi, że kwatermistrz zawsze staje z kapitanem Redbeardem oko w oko, a to dlatego, że ich przepaski <laughs> znajdują się na przeciwnych stronach twarzy. Następne są dwie przedstawicielki płci pięknej i te minifiszki już nie zawodzą, są piękne. Lady Anchor, uzbrojona w maczetę i pistolet brunetka w czerwonym gorsecie, nawiązuje do postaci oldschoolowej piratki debiutującej w Black Seas Barracuda z 89. Według słów projektantów jest to dokładnie ta sama postać, tyle że zupdate'owana. Bardzo ładny nadruk, zawadiacka mina, no tej pani lepiej nie stawać na drodze. Z kolei ubrana na zielono blondynka w trójgraniastym kapeluszu, dzierżąca dwa pistolety, to Robin Loot. Według opisu z instrukcji była niegdyś kanonierką na Crossbone Clipperze, ostatnim statku z klasycznej linii Pirates, chociaż zawarta w tamtym zestawie piratka w ogóle się z nią nie kojarzy. Nie wiem, może po drodze weszła operacja plastyczna czy coś. Również bardzo ładna piratka, jedna z dwóch figurek w zestawie posiadających alternatywną twarz ubrudzoną błotem czy jakimś smarem. Główka nie nowa, posiadają jeszcze 9 innych minifigurek, głównie w serii Town. Obie panie świetnie się komponują oczywiście z piratką z ostatniej serii kolekcjonerek, od której Robin pożyczyła sobie fryzurę. Kolejny pirat i zdecydowanie moja ulubiona figurka z tego zestawu. Pan o wdzięcznym mianie Tatuga, co oczywiście nawiązuje do nazwy Tortuga, jak i faktu, że pirat ten umiłował sobie tatuaże. W ciągu trwania serii Pirates pojawiły się już minifigi z dziarami. Zaczęło się od oldschoolowego pana z kotwicą na piersi, który to torsik został zremakeowany w pirackim reboocie z 2009, No ale żaden pirat nie może się poszczycić taką kolekcją tatuaży jak właśnie Tatuga. Klasyczną kotwicę na klacie uzupełniają papugi, syreny, a na plecach sama barakuda. To się nazywa miłość do swego okrętu. Zielone spodnie spina fantazyjny materiałowy pas, na głowie fryzurka z krótkim kucykiem, dwustronna buźka to facjata młodego senseja Wu z Ninjago. Ciekawa sprawa, w ogóle nie wygląda tutaj jak z innej bajki. Według słów z instrukcji Tatuga jest najsilniejszym członkiem załogi Redbearda. Podobno w siłowaniu na rękę pokonał kiedyś samego rekina, czy może bardziej na płetwę. No i wreszcie creme de la creme, nasz lider, nasz kapitan, legendarny wilk morski, postrach żołnierzy, kapitan Redbeard. Oryginalny herszt pirackiej bandy to tak kultowa figurka, że prawie wszyscy wydani później kapitanowie w jakimś stopniu do niego nawiązywali, ale ten remake tutaj jest moim zdaniem najładniejszy. Posiwiała nieco broda sugeruje, że Redbeard posunął się w latach, ale zadziorna mina wskazuje, że wciąż drzemie w nim energia i dzikość korsarza. Tors to wypisz wymaluj remake starego z czarną kurtką, przecinającym pierś pasem i zielonym żabotem. Redbeard wymienił brązowe epolety na złote, ma oczywiście swój hak, drewnianą nogę i imponujący kapelusz. Wspaniały remake uwielbianej przez fanów piratów kultowej postaci. Piracka wyspa prezentuje się niesamowicie. Mnogość detali powala, mimo stanowczo nieporęcznych rozmiarów modelu ciągle chce się nim bawić i ustawiać kolejne scenki z minifigurkami. Dopracowanie modelu imponuje na każdym kroku i jedyne, co budzi przykrość, to fakt, że legendarna Barracuda skończyła właśnie w taki sposób. Cóż, minęły dobre czasy, czasy przygód, morskich bitew, krzyżowania szabli, znajdowania ukrytych skarbów. Tak jak minął złoty okres piractwa, tak minęła kariera kapitana Redbearda. Staremu korsarzowi pozostało zasiąść wygodnie w fotelu przy flaszce rumu i wspominać stare czasy. Ale cóż, w pewnym momencie życia widać, każdy musi się ustatkować i osiąść na stałe, czy to na lądzie, czy na mieliźnie. To by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję wam za uwagę i do następnego.
Arr, dość tego smętnego mękolenia. Od słuchania tego czuję, jak próchnieje mi noga, a hak wykręca się w drugą stronę. Kamraci, słuchać mnie wiara. Dość już tego ślęczenia na mieliźnie, dość zbijania bąków. Od tego wszystkiego przyjdzie nam tu zemrzeć, a kraby ogryzą nasze kości. To nie jest los pirata. Zgnuśnieliśmy tu jak jakieś dziady proszalne w Port Royal. Dość tego. Ty tam! Do ciebie mówię, szczurze lądowy. Od teraz mianuję cię majtkiem. Jesteś teraz jednym z nas. Twoje zadanie to postawić tę krypę ponownie na wodę. Przeznaczeniem pirata nie jest umrzeć na lądzie. Najwyższy czas wyruszyć w ostatni rejs, ostatnią wyprawę. Barracuda zasługuje na to, żeby pójść na dno w morskiej bitwie, a nie butwieć tutaj jak jakiś rupieć. Ale najpierw poślemy jeszcze do diabła nie jeden imperialny statek, zagrabimy nie jeden skarb. Taki jest los korsarza. Czuć wiatr wydymający żagle na ogorzałej twarzy, wyciągać kule z kończyn, rozcierać odciski od lin, pić grogi rum, wybijać zęby w karczemnych bijatykach na Tortudze, ale przede wszystkim być wolnym. Tak, kamraci, kiedy kostucha przyjdzie i po nas, umrzemy jako wolni ludzie morza pośród huku armat, łamiących się masztów, iskier krzesanych przez ścierające się szable. A później przyjdzie nam iść do luku Davy'ego Jonesa.
Śpiew syreny morskich boginek ukołysze nas do wiecznego snu, a ludzie po wsze czasy będą opowiadać legendy o naszych czynach. To jak, kamraci, jesteście gotowi wyruszyć w ostatni rejs?
Aj, aj, kapitanie!
Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg.
Nagły huk w uszach grał i już atak trwał, to fregaty uzbrojone rzędem w setkę dział. Czarny dym spowił nas, przyszedł śmierci czas, krzyk i lament mych kamratów przerywany ogniem katów.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg.
Pocisk nasz trafił w maszt, usłyszałem trzask, to sterburtę rozwaliła jedna z naszych salw. Żagiel staw! Krzyknął ktoś, znów piratów złość, bo od rufy nam powiało, a fregatom w mordę wiało.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg.
Z fregat dwóch tylko ta pierwsza w pogoń szła, wnet abordaż rozpoczęli, gdy dopadli nas. Szyper ich dziury dwie zrobił w swoim dnie, nie pomogło to psu bratom, reszta z rejs za to.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg.
Wybacz, że tyle to trwało, stary przyjacielu.
Przepraszam, kapitanie, czy to łzy w pana...
Arr, jak śmiesz, szczurze lądowy, piasek mi wpadł do oka, nie brać mi go, bo cię pokroję na plasterki. Zaprezentuj lepiej okręt w pełnej krasie.
To mi kapitan nagadał. Żarty na bok, tak, oczywiście najlepsze zostawiłem na koniec. Pośmialiśmy się, ale każdy zainteresowany tematem dobrze wie, że zestaw został zaprojektowany w taki sposób, żeby z poszczególnych części wraku dało się złożyć na nowo całą barakudę w swojej pełnej krasie. Nie było to zamysłem Sancheza, jednak projektanci LEGO w miarę postępu prac nad modelem, gdy postanowili, że wyspę będzie tworzył właśnie wrak legendarnego okrętu, uznali, że będzie to też świetna okazja, żeby komponenty dało się także łatwo połączyć w cały okręt, tym samym przypominając legendę Barrakudy i przedstawiając ją nowemu pokoleniu fanów LEGO Piratów. Statek w pełnej krasie wygląda po prostu fenomenalnie. To stara dobra Barracuda, ale po sporym liftingu, uwspółcześniona, zgrabniejsza, gdzieniegdzie usprawniona względem modelu z 89. Jednak kolorystyka i charakterystyczne detale jasno wskazują, co było inspiracją. Rufę łączy się ze śródokręciem na technikowe piny i zatrzaski z płytek na burtach, sekcję dziobową natomiast na całkowicie ukryte połączenia kulkowe zabezpieczone płytkami na pokładzie. Całość jest bardzo solidna, mimo że są to trzy osobne duże elementy. Instrukcja wskazuje rekonfigurację elementów zgromadzonych na pokładzie, ale ja zostawiam je tak, jak już leżały, jak dla mnie wygląda to wszystko spoko. Z minusów wymieniłbym rząd niezagospodarowanych studów na rufie, pozostałych po odczepieniu roślinek i drewnianych łat. Szkoda, że nie idą tutaj żadne dodatkowe ozdóbki. Myślę, że wykoncypuję tutaj coś samemu. Można ewentualnie przypiąć w tym miejscu szalupę, choć nie wygląda to jakoś mega dobrze. No i jeszcze jedna łyżka dziegciu. Statek w ogóle nie wykorzystuje armat. Furty dalej pozostają oknami tawerny. Przyznaję, że spodziewałem się, że zmiana inkorporuje artylerię pod pokład. Nadzieje te rozwiały się podczas składania modelu. Zrozumiałem wówczas, że wymagałoby to o wiele dalej posuniętego demontażu. Konwersja z wyspy do okrętu i tak nie jest błyskawiczna. Jedne elementy trzeba przełożyć, uzupełnić innymi, rozpiąć żagle, no chwilę to trwa. Co dopiero gdyby trzeba było jeszcze usuwać pokład, żeby wcisnąć tam działa. Zawsze mogą one spocząć na pokładzie, ale to nie to samo. Kurczę, ten widok luf wysuwanych z furt jest dla mnie tak charakterystyczny, że niestety odrobinę mi tego żal. Znowu temat do przeróbek. Rozpostarte żagle prezentują się wręcz majestatycznie. O ile się nie mylę, ich materiał jest ciut cieńszy niż ten, z którego wykonano żagle oryginalnej Barrakudy, jakość mimo to jest tip-top. Nowa Barracuda ma o jeden żagiel więcej od starszej siostry, ten z tyłu. Bezan? Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Niech w razie czego poprawi mnie jakiś fan żeglarstwa. Po konwersji zostaje sporo elementów wykorzystywanych przy wyspie. Jak coś zawsze można ich użyć, żeby ulepszyć nieco gołą wyspę, bo sporo zostaje roślinek, można sobie upchnąć gdzieś więzienie. Pomysły same się rodzą. Sam pracuję obecnie nad przeróbką. Ale i bez żadnych poprawek jest to więcej niż imponujący zestaw. Rzekłbym, że jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy tegoroczny produkt LEGO. Pablo Sanchez zasłużył sobie swym modelem na wyróżnienie w LEGO Ideas, a Milan Match i Austin William Carlson przerobili jego pomysł na niesamowitą, nostalgiczną wycieczkę. Monumentalny, ale ogromnie bawialny zestaw. Bawialny w obu konfiguracjach, grający na nostalgii obecnych 30-parolatków, ale też przyciągający młodszych fanów. Dopracowana perełka, która zachwyca mimo drobnych mankamentów, które są do przeżycia albo do przerobienia. Najpiękniejsze w Barracuda Bay jest to, że pozwala nam przeżyć kolejne pirackie przygody, tak jak 30 lat temu. Jest dowodem na to, że ta estetyka, tematyka, zamiłowanie do awanturniczych, fikcyjnych przygód wciąż w nas drzemie i tylko czeka na przebudzenie. Tak jak serce kapitana Redbearda, które rozgorzało na nowo, każąc mu raz jeszcze wyruszyć w morze.
Tylko od odbiorców zestawu zależy, jak ta przygoda się skończy. To my jesteśmy jej narratorami, zupełnie jak 30 lat temu. Jedyne, czego żałuję tak naprawdę, to tego, że nie mam już obecnie przy sobie oryginalnej Barrakudy, którą recenzowałem jakiś czas temu. Wtedy to dopiero byłyby porównania. Może kiedyś szarpnę się na prywatny oryginał. Zobaczę. Na razie cieszę się tym cudeńkiem i szczerze je polecam, mimo że no nie jest to tania wycieczka, ale warto, oj warto. To mówiłem ja, Jarząbek, znaczy Benny. Dziękuję za to, że wytrwaliście do końca tej długiej recenzji. Zachęcam jak zwykle do skomentowania treści, przydzwonienia w dzwona i obczajenia linkowanych w opisie mediów społecznościowych. Do usłyszenia i ahoj!